Siemanko, witam wszystkich w AGROSAW Róg. Siódemeczka, zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. Mówię, przestawiam ją, podpinam kemper. Nie, muszę kemper podpiąć, bo, bo muszę podpiąć. Nie będę wam mówił dlaczego, ale muszę podpiąć kemper. Pokażę wam, jak tutaj jest. Logo już dostała. Tutaj zobaczcie, ile guziczków. Jednego brakuje. Zobaczcie, jaki bajer. To jest taki e, wyłącznik bezpieczeństwa polowego, czyli jazdy polowej, nie? Zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie. Obroty tam są. Tak może będzie widać, co? No powinno być widać. E, tylko odginam joystick. Sama sobie dodaje gazu. I już sama startuje, jedzie. Zobaczcie. Sama zmienia biegi już na dwójce. O, trzeba pomału ją joystickiem, bo normalnie, bo to jest ten Pro Drive, nie? Eee, pomału joystickiem, bo ona sobie sama dodaje gazu. A to jest tej, e, w tej pozycji takiej szosowej, nie? Dobra, teraz przerzucimy, przerzucimy na ten normalną. A teraz mamy normalną pozycję. O, no to na jedynce sobie mogę, widzicie, joystick do końca i na jedynce pomału jedzie, nie? Eee, powiem wam tak, zainteresowanie maszyną było, było bardzo duże. Eee, maszyna niestety się sprzedała bardzo szybko dosyć, ale to dla takiej, os- dla takiej osoby, która po prostu chciała ją kupić, no. Co tu dużo mówić. Eee, ale nie powiem wam, że sam jestem w szoku, bo zainteresowanie tą maszyną dużą, jak się bałem tych siódemek, to teraz się już nie boję. No bo tak akurat chodzi wszystko tam fajnie, tam takich mówię parę pierdół ma tylko do, do zrobienia. Nieznaczących jakichś tam dużo. Dobra, źle podjechałem krzywo. Może ta scena była dobra, ale nie będę mówił tutaj głośno ceny. Ale słuchajcie, kroi się coś nowego. Kroi się coś nowego i dużego. Chyba centymetr, centymetr w prawo. Kroi się coś, niespodzianka się kroi. Nie wiem, może w przyszłym tygodniu coś się, coś się uda zrobić, wam pokazać.
O, pyk, już kemperek mamy. Szóstką, <laughs> z szóstką kemperem, słuchajcie, to oj, ona by szła. Chyba by te wozaki nie nadążyli, nie nadążyliby odwozić, słuchajcie. Chyba by nie nadążyli. Nie będziemy tu podpinać kempera, bo, e, bo tam jest do zrobienia jedna strona. Kemper zostaje do tam do sześćdziesiąt siedem dziesięć do tej. Z tym napędem tylnym, co będę robił. Także będzie fajna maszynka e, do sprzedania, ale to dopiero później, na jesieni. E, szybka instrukcja obsługi, chociaż nie znam się totalnie, słuchajcie. Ale zobaczcie, jaka maszyna, jaki wypas. Tu jakiś przełącznik od, od, od czegoś jest, nie wiem od czegoś. Tu jeszcze jakiś jeden, chyba smarowania. Tu jaki bajer, zobaczcie, czekajcie, zaraz uda mi się to włączyć. Zaraz się włączy. O, proszę bardzo. Widzicie to? Kamera cofania. Na rurze kamera. Widać, jak sieczka tam jak leci, jak tu wypakujecie, no full wypas. Tutaj zobaczcie, to tu jest. E, tu jest, e, jak to się nazywa, Smart Lab, czy jakoś tam. Jest to urządzenie, które monitoruje cały czas na tym, na rurze zawartość. No jest to tam nie, nie do końca sprawne, ale jest. Monitoruje, no, wilgotność tam, wszystko tam, te parametry sieczki monitoruje, nie? Także tu jest już, powiem wam, full opcja. Fajna, drukuje tu od razu, tutaj drukareczka jest, drukuje wynik. Także już jest bajer niezły, no. Tu jest ten element. Nie wiem, jakoś zapomniałem, jak się nazywa, kurczę, smart coś tam. Smart coś tam. <clears throat> Motora wam pokażę. Zobaczcie, motor. Silnik, silnik trzynaście i pół litra John Deere'a. Turbina na zmiennej geometrii już, elektronicznie sterowana. Silniczek fajnie pracuje. Także pykniemy tutaj zdjęcie dla kolegi.
Z takim kemperem to, to taka maszyna będzie szła, ja nie wiem, w takiej kukurydzy równej z dachem to z piętnaście na godzinę chyba. Jak z e, ósemką idzie osiem na godzinę, e, z dziesiątką pięć na godzinę, to z takim ponad dziesięć. Jest już bydle. Jest już piękne bydle. A tutaj robimy, słuchajcie, pięćdziesiąt siedem trzydzieści. Ta, co była z takim headerem tym dziobowym do sprzedania, to przerabiamy ją teraz do zbioru trawy. I kupił ją e, też taki agro-youtuber. Nie będę na razie zdradzał kto. Mm, e, powiem tylko tyle, że teraz kosi Forschmidtem i przejdzie na taki sprzęt. Sieczkarnia John Deere, napęd cztery na cztery. Yy, podbierać do trawy będzie, do tego gniotownik ściągamy. Także jak ktoś chce, tam gniotownik będzie, mamy do sprzedaży fajny teraz będziemy mieć i header rzędowy, sześciorzędowy taki, dostosowany do serii pięć tysięcy, klasowski ten. Także takie coś będzie na sprzedanie, bo te elementy musimy zdjąć, a zakładamy podbieracz i tu tunel do trawy i ta będzie do zbioru trawy. Babcia czeka, koło się łata. Na razie czeka na swoją kolejkę, musimy załatać koło i pojechać ją umyć. Także z babcią będzie dalsze, będą jeszcze następne odcinki jakieś tam, jak tam będziemy robić. Nie wiem, słuchajcie, czy nie sprzedać tego Johna, tego pięknego Johna, który miał silnik z sieczkarni, a teraz ma założony wolno ssący sto dwadzieścia koni, siedem przecinek sześć litra. John jest, słuchajcie, co, opony są bardzo ładne, przód, tył piękne, obciążniki z tyłu w kołach, z przodu komplet obciążników, e, halogeny, halogeny tu założyli chłopaki, osłony, wszystko ma co trzeba, chodzi pięknie, dosłownie pięknie. Tam jakieś małe, małe przecieki są, małe przecieki są tylko, a tak to e, tam z przelewów wtryskiwaczy le, leci chyba tam i, i jeszcze coś tam jakieś, nie wiem, małe, nieduże przecieki są. A tak to jest najszybszy we wsi. Może będzie do sprzedania, e, no bo mam jeszcze tam jednego, teraz tamtego trupa kupiłem. Naprawdę trup na złom. Woda idzie do oleju. Na razie odstawiłem go, nie mam siły z nim walczyć. No jak przyjdzie czas, to, to go może coś tam jeszcze ożywimy.
Nie wiem, czy dobrze widać. Chciałem wam trochę pokazać, że w tej sieczkarni siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, od siedem tysięcy siedemset, od siedem tysięcy sześćset tak naprawdę, no to jeszcze rzadki model jest, ale od siedem tysięcy sześćset sieczkarni, czy osiem tam sześćset, nie wiem jak te ósemki tam mamy dokładnie, nie będę ściemniał, ale od siedem tysięcy sześćset jest szersza gardziel, czyli jest walec wciągający jest szerszy, chyba z tego co pamiętam to siedemdziesiąt sześć milimetrów, siedemset sześćdziesiąt milimetrów, czyli siedemdziesiąt sześć centymetrów. Musiałem miarkę wziąć, ale chyba coś takiego będzie, albo osiemset. E, szersze wałki wciągające, szerszy bęben tnący, szersze, e, szerszy gniotownik. E, stalnica już jest inna, szeroka, znaczy no szersza wiadomo. Noże też są inne, od sześć tysięcy serii, czy tam siedem do siedemdziesiąt pięć zero zero też nie, nie będę pasować, bo są też szersze te noże trochę. E, co tutaj mamy? Jeszcze jest inny wentylator łopatowy. Inaczej jest, łopaty tak są pozaginane. Jak to wam narysować, kurde. Jakoś nie wiem, tak. Na tym się nie narysuje się, za czysta jest, no. O, tutaj takie są, tak jest i tak na przemian. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie widać. Dobra. No to takie są, tak zagięte są łopaty. Tak jedna i tak później druga. I tak pozaginane. Kto ma siódemki takie tutaj duże, to wie. I wtedy jest inaczej, to tam ściąga to masę do środka po prostu pozaginane są jakby, nie? Także to jest wszystko mm, inaczej trochę zrobione. No fajnie tu jest to, że ekologia już jest e, e, taka, że sterowanie silnikiem, obrotami e, na uwrociach, jak tam podnosicie do góry, to schodzi z obrotów. E, też ten ProDrive jest do jeżdżenia, tak, że jak, jak sobie zrobicie tryb po prostu szosowy, czyli na, na drogę, jak chcecie jechać, no to wtedy ona sobie sama tam zmienia biegi, dosłownie sama. E, guzik tylko wciskacie, że na, wyjeżdżacie na drogę, tryb, tryb polowy, szosowy, szosowy, no i ruszacie od zera joystickiem, ona tam sobie biegi sama zmienia, jeden, dwa, trzy, cztery, e, sama sobie biegi zmienia, sama sobie dodaje gazu. Taki automat o. Taki automat. No i trzeba uważać z tym automatem, bo <laughs> jak się rozpędzi, to szybko się rozpędza. Momentalnie, także trzeba ostrożnie z tym trochę. No i obroty cały czas ściąga, nie? Tak, żeby to się tam, żeby po prostu dużo nie paliła wtedy paliwa, nie? No już bajerów ma wszystko, widzicie, aplikator, ten zakiszacz już tutaj jest zbudowany z tyłu. Od razu.
Powiem wam, że no mówię, byłem sceptycznie nastawiony do tych siódemek, ale tutaj to już jest, kurde, tu już warto się pobawić przy tym, bo to potężna maszyna. Silnik trzynaście i pół litra, jest w siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, czy tam siedemdziesiąt siedem, jest trzynaście i pół litra, siedemdziesiąt sześć chyba też, siedem pięćset do siedemdziesiąt pięć zero zero macie dwanaście i pół litra, a później już jest trzynaście i pół litra. W siedemdziesiąt osiem zero zero czy siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt jest już Cummins, silnik Cumminsa i siedemdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, jest, bo to jest naj-, najmocniejsza z tej serii, czy tam siedemdziesiąt dziewięć zero zero, jest też silnik Cumminsa. Ale jaki ten Cummins jest, to wam nie powiem. Wiem tylko, że, bo zerknąłem sobie w dane, że tam siedzi właśnie Cummins, a John Deere'owski taki najmocniejszy to jest właśnie tutaj w tej siedemdziesiąt siedem zero zero czy siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. To jest tylko, to wiecie, tam pięćdziesiąt, a zero zero to jest pewnie parę pierdół dołożonych elektronicznych, trochę koni pewnie i tam i to tyle, bo jakieś wielkie różnice techniczne to chyba tam raczej nie ma, bo bęben wszystko gardziel jest to samo. To jest fajnie na wypasie, tak zerkałem na ogłoszenia, czy tam gdzieś, bo dużo osób jest zainteresowanych właśnie tą sieczkarnią, ale niestety jest tylko jedna, klientów jest wielu. I tak mówię, poszukam, może coś tam jest jakiegoś na zachodzie uszkodzonego. No i szczerze powiem, znalazłem w Holandii jedną za sto pięćdziesiąt tysięcy netto, z rozdemontowaną całą gardzielą. Wszystko jest zdemontowane aż do wentylatora, ściągnięty gniotownik, no wszystko porozkompletowane, nie? Rozłożone wszystko, nie wiem, co tam się stało. Poprosiłem kolegę, żeby tam zadzwonił, się dowiedział. No i zobaczę, może coś tam przez zimę mi się uda coś kupić jeszcze, czy tam dla siebie, czy dla was. Tutaj ta maszyna będzie zrobiona, ale to na spokojnie przez zimę, sześćdziesiąt siedem dziesięć z tym tylnym napędem, z centralnym smarowaniem. Także też jest fajna, cztery na cztery, no tyle, że tam trochę słaba, tak, ale, ale naprawdę jest w fajnym stanie, licznik hektarów, tam też wypasiona, siedzenie, e, siedzenie, siedzenie mechaniczne czy pneumatyczne? Nie wiem, mechaniczne chyba. Mechaniczne. Może się uda jeszcze coś tam, e, coś tam kupić i to będzie taka niespodzianka mega dla was. Ale to wiecie, jak, jak kupię, to wtedy, to wtedy wam to pokażę. A tutaj szykujemy dla youtubera, dla youtubera yy, sieczkarnię. Już tutaj są elementy, widzicie, Podbieracz taki brzydki, który trzeba odświeżyć, wyczyścić i umalować i może malować nie, no może pryśniemy go, bo taki wygląda taki brzydki, to zardzewiały, to tak wiecie, nieładnie dawać dla klienta. Chociaż jest sprawny. Tutaj tunel ładny wybraliśmy. Rura hydraulicznie składana, też trzeba tam wrzucić te nadstawki, ktoś tam nadstawił. Tu trzeba założyć nowe łożysko, akurat trzeba musimy założyć, bo nie ma w ogóle w żmijce. Także tak będzie maszyna, myślę, że dopieszczona. Yy, dopieszczona będzie dla klienta. Tu kemperek stoi, ale to on pójdzie do tej sześćdziesiąt siedem dziesięć, co wam przed chwilą mówiłem. A tam babcia stoi, do, yy, czeka na swoją kolejkę. Dzisiaj, dzisiaj zrobiliśmy jej kapciuszka jednego, bo, bo tam kulawa była, kapeć miała zepsuty, czyli miała kapcia, przebita opona. Założyliśmy dętkę, bo tam była bezdętkowa jeszcze. Znalazłem już przelewy oryginalne, fajne, tylko muszę je założyć. Miała dzisiaj jechać na, do, do na pod prysznic miała babcia jechać, ale nie zdążyliśmy z czasem już i bab, na babcia na razie nie ma klienta. Tu jest, mówię, na tą jest już, ta już jest zaliczkowana. Także tutaj tą pierwszą muszę zrobić, tą sieczkarnię i jeszcze sieczkosiarkę małą też, bo idzie do sprzedaży. Jest już klient na nią, na sieczkosiarkę, to mało, bo ta duża zostaje w gospodarstwie, a ta mała będzie na sprzedaż, także już jest klient, też ją muszę tam jeszcze przejrzeć, przegląd taki ostatni zrobić przed oddaniem i pożegnać się. Także to na, na tyle. Już jest sucho, widzicie, piasek u nas wczoraj gdzieś tam padało, a u nas się kurzy. U nas codziennie może padać. A, a propos powodzian właśnie, miałem powiedzieć. Słuchajcie, mam taki mały tam apel, nie apel, nie wiem. Yy, mam nadzieję, że żaden z moich klientów nie ucierpiał podczas, podczas powodzi, ale gdyby ktoś z moich klientów ucierpiał, to zapraszam do kontaktu ze mną. Yy, Po prostu chcę jakoś tam, tak postanowiłem sobie, że wesprę jakoś, nie wiem w jaki sposób jeszcze, no na pewno jakoś tam pomogę w jakiś sposób tym, którzy ucierpieli podczas powodzi, a są moimi klientami. Także jeżeli oglądacie ten filmik, to skontaktujcie się ze mną, ci co mają mój telefon i no będę widział po prostu, kto jest moim klientem, tak, i sobie tam po adresie mniej więcej sprawdzę, też muszę to zweryfikować, wiadomo, że bo ludzie są różni, czasami niektórzy wykorzystują jakieś tam sytuacje, ale myślę, że w tej, w tej sprawie chyba nie będzie nikt wykorzystywał, także Sumiennie jakoś się zgłosi czy nie zgłosi, zapraszam. Może jakieś tam części, jakiś bon na części albo jakąś inną formę wsparcia też. No ale to mówię, zobaczymy, ile po prostu was tam jest też, nie? Bo nie chcę tutaj jakichś deklaracji składać, które były, z których mógłbym się później mieć problemy wywiązać, tak? Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym ciągniczkiem, bo chyba z jednego sprzedam w końcu. Chodzi pięknie, yy, chodzi pięknie, silniczek mruczy, chodzi w odwozie, ma jakieś tam przecieki, słuchajcie, nie jest idealny, ma jakieś tam przecieki przy przelewach, chyba przecieki gdzieś tam, yy, gdzieś tam coś tam, jakiś olej trochę tam gdzieś się sączy, ale u nas chodzi w tym, chodził w, pasz, w, w tym paszowozie, teraz ostatnio właśnie chodził, yy, chodził w odwozie kukurydzy, przyczepy takiej dużej ruskiej, rzutniku tym dużym ruskim. No i co? Będzie do sprzedania. Nie jest jeszcze zarejestrowany, ale są dokumenty na niego, także dowód rejestracyjny jest wszystko zagraniczny, można zarejestrować. Z tym kompletem obciążników wszystkim. Cena na miejscu, nie będę tutaj mówił, nie pytajcie się o cenę, tylko jak ktoś jest zainteresowany, to proszę przyjechać i, i rozmawiać, ewentualnie zadzwonić, wtedy wam powiem. Tam może jakieś lampki, te żarówki trzeba może coś tam jeszcze pozmieniać, bo nie lubię tej elektryki robić. Ale mówię, jest ciągnik pewny, pewny i pracuje cały czas w gospodarstwie. Także to, to tyle. Dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Cieplutko jest fajnie. I pozdrawiam wszystkich.